Szanowni widzowie telewizji PL1, nasza oglądalność wzrosła dwukrotnie, za co dziękujemy. Równocześnie wzrosły nasze opłaty za korzystanie z bezpiecznych amerykańskich serwerów. Wolność mediów kosztuje. Zatem prosimy o wsparcie poprzez wpłaty na nasze konto. Bądźmy razem.
Szanowni Państwo, serdecznie witam w PL1 Historia. Cieszę się, że są Państwo z nami. No i zapraszam na kolejny nasz program i kolejną zagadkę do rozwikłania, a dziś tajemnica wciąż niewyjaśniona, tajemnica wydarzeń z 13 maja 1981 roku. Była godzina 17:00. Papież Jan Paweł II rozpoczął audiencję generalną na placu Świętego Piotra. O godzinie 17:19, gdy odkryty samochód Jana Pawła II robił kolejne okrążenie placu, papież został postrzelony przez tureckiego zamachowca Mehmeda Alego Akczę. Jak ustalili śledczy, chwilę wcześniej Ali Akcza mierzył w głowę papieża, jednak Jan Paweł II wziął na ręce dziewczynkę, to słynne na całym świecie kadry, na których podnosi małą blondyneczkę Sarę Bartoli. Zamachowiec opóźnił oddanie strzału prawdopodobnie dlatego, że dziewczynka, którą papież trzymał na rękach, lekko przysłoniła go, co uniemożliwiło Alemu Akczy dokładne wycelowanie. Ranny papież osunął się w ramiona stojącego za nim sekretarza, księdza Stanisława Dziwisza. Ochrona natychmiast przewiozła Jana Pawła II do polikliniki Gemelli, gdzie poddano papieża 6-godzinnej operacji. Na placu Świętego Piotra w tym czasie wybuchło oczywiście straszne zamieszanie, ale uciekającego zamachowca udało się zatrzymać, między innymi dzięki zakonnicy, która dosłownie rzuciła się na Akczę i powaliła go na ziemię. Zatrzymany Akcza krzyczał po angielsku "I only, I only", tylko ja, tylko ja, co interpretowano potem jako zapewnienie, że działał sam. Tego okrzyku też dotąd nie wyjaśniono. Być może jednak Akcza kogoś osłaniał, dając temu komuś czas i szansę na ucieczkę, co zresztą w rozpraszającym się tłumie nie było trudne. Do dziś, pomimo licznych śledztw prowadzonych przez liczne służby, dziennikarzy, wprawionych w bojach prokuratorów i sędziów, niewiele udało się ustalić. Kilka faktów jednak wiadomo.
Wśród nich jednym z ważniejszych jest to, że pomimo tego okrzyku Ali Akcza nie działał sam, ani nie był sam na placu Świętego Piotra. Miał wspólników i to, jak wiele wskazuje, wspólników aktywnych. Ekspertyzy balistyczne wykazały bowiem, że do papieża strzelano z kilku kierunków. Na zdjęciach z tamtego dnia włoscy prokuratorzy zidentyfikowali czterech ludzi i, jak się okazało, wspólników Akczy. Na placu Świętego Piotra byli Oral Celik, o którym Akcza mówił, że był mu jak brat, i to właśnie Oral wprowadził Akczę do organizacji Szare Wilki, terrorystycznej organizacji islamskiej, i odegrał ważną rolę w wyciąganiu Akczy z tureckiego więzienia. To właśnie z nim Akcza przez blisko rok ustalał szczegóły zamachu. Celik i Akcza cały czas pozostawali w kontakcie wzrokowym. Zgodnie z ich ustaleniami strzelać miał zacząć ten z dogodniejszą pozycją. Nie udało się z całą pewnością ustalić, czy Celik też strzelił. Istnieje jednak prawdopodobieństwo, że tak było i to jego kule trafiły papieża w łokieć i w palec. Zadaniem trzeciego zamachowcy, Omara Aja, było rzucenie w tłum granatów hukowych w celu wywołania paniki. Aj granatów nie rzucił. Czwartym zamachowcem był Sedat Siri Kadem, który był przyjacielem Akczy jeszcze z dzieciństwa. Akcza długo ukrywał jego udział w zamachu. Został on potwierdzony dzięki zeznaniom innego Turka, Jelęcia Ozema. Kadem miał strzelać, gdyby papież pojawił się w jego pobliżu. Teoretycznie więc sprawa wydawała się prosta. Islamscy fanatycy z terrorystycznej organizacji, mający już niejedno życie na sumieniu, postanowili pozbyć się przywódcy niewiernych, w dodatku zaangażowanego chociażby w dialog z judaizmem. Tyle, że sprawa wcale prosta nie była i nie jest. Zamachowcy byli tylko wykonawcami i to, jak wiele wskazuje, nie poleceń szefostwa organizacji. Problem polega na tym, że według niektórych ustaleń ich przygotowania miały charakter głównie teoretyczny. To znaczy nie znali oni miasta, ani Watykanu. No to jest podstawowa kwestia przy organizowaniu ucieczki. Musieli się liczyć z pościgiem. Mało tego, do przyjazdu do Rzymu nie widzieli na żywo papieża, ani nie wiedzieli, jak przebiegają audiencje. I tych informacji mieli im dostarczyć Bułgarzy. Sotir Kolew, Sotir Petrow i Bajramik. W rzeczywistości odpowiednio Todor Stojkow Ajwazow, Jelo Kolew Wasiliew oraz Siergiej Antonow. Tylko Antonow w 1982 roku został aresztowany i w 1985 roku stanął przed włoskim sądem, który zwolnił go rok później. Przez lata zaprzeczał swojej obecności na placu Świętego Piotra 13 maja 1981 roku. Zdaniem wielu śledczych zajmujących się sprawą przez lata kłamał. Po wielu właśnie latach od tamtych wydarzeń włoscy śledczy dotarli do zdjęcia, na którym wyraźnie widać Antonowa. Zgodnie z planem miał on po zamachu czekać na całą czwórkę przy ulicy Villa della Conciliazione. Zamachowcy mieli zostać przewiezieni do bułgarskiej ambasady, a stamtąd tego samego dnia opieczętowanym jako bagaż dyplomatyczny, a więc niepodlegającym kontroli tirem do Bułgarii lub Jugosławii. No i tu się właśnie zaczyna słynny bułgarski ślad. Jak wiadomo, polska ulica zaraz po zamachu, wbrew komunikatom o odpowiedzialności za ten zamach Ali Akczy, od razu obarczyła ruskich, czyli władze ZSRR. Taki ślad utrzymywał się przez lata. Zgodnie z nim 3 dni przed zamachem Todor Stojkow Ajwazow, który pracował w Rzymie jako kasjer bułgarskiej ambasady, spotkał się na placu Świętego Piotra z Alim Akczą, co zresztą potwierdził sam Akcza. Przy okazji dodając, że właśnie Ajwazow był koordynatorem całej operacji. To właśnie wtedy Ali Akcza po raz pierwszy zobaczył Jana Pawła II, kiedy ten wyjeżdżał z Watykanu. Podczas tego spotkania zamachowcy ustalili, że gdyby 13 maja coś poszło nie tak, zabiją Jana Pawła II w niedzielę 17 maja podczas audiencji generalnej, używając do tego celu broni snajperskiej. Ta sekwencja wydarzeń wskazuje raczej na proste zlecenie. Zleceniodawca mówi, kogo zabić, zleceniobiorca podaje cenę i realizuje zlecenie. Potem w ciągu zaledwie 3 dni Ajwazow przekazał zamachowcom szczegółowe instrukcje i ustalił z nimi kolejność oddawania strzałów. Jak powiedział już później Ali Akcza, nasze uzgodnienia były takie, że w każdym przypadku papież musiał zginąć. Przez lata przyjmowano, że bułgarskie służby albo A. chciały przypodobać się Moskwie, albo B. działały na rozkazy płynące z Kremla czy też Łubianki, co w sumie na jedno wychodzi.
Na tę drugą ewentualność wskazał Konstantin Karadżow, były szef bułgarskiego odpowiednika KGB. Nagrane na taśmę magnetofonową wyznania Karadżowa w 1991 roku nadała włoska telewizja RAI. Powiedział on wprost: Moskwa, głęboko zaniepokojona polityką wschodnią papieża z Polski, obawiała się, że sama jego obecność w stolicy Piotrowej wpłynie destabilizująco na cały system wpływów i radzieckich wpływów w Europie Wschodniej i Środkowej. Przeprowadzenie zamachu zostało powierzone służbom wywiadowczym podlegającym bułgarskiemu odpowiednikowi KGB. Wersję tę potwierdza też opublikowany w 1995 roku przez jeden z włoskich tygodników, bodajże Toscana Oggi, rozkaz Komitetu Centralnego KPZR z 1979 roku nakazujący KGB wykorzystanie wszelkich dostępnych możliwości, by zapobiec nowemu kierunkowi w polityce zapoczątkowanemu przez polskiego papieża, a w razie konieczności sięgnąć po środki wykraczające poza dezinformację i dyskredytację. Pod rozkazem mieli podpisać się Michał Gorbaczow, Michał Susłow oraz inni członkowie KC KPZR, Andrzej Kirilenko, Konstantin Czernienko, Konstantin Rusakow, Boris Ponomariow, Iwan Kapitonow, Michaił Zimianin i Władimir Dołgich. W marcu 2006 roku Komisja Śledcza włoskiego parlamentu powołana dla ustalenia odpowiedzialności obywateli włoskich podejrzewanych o współpracę z KGB ustaliła, że rozkaz zabicia papieża wydał osobiście pierwszy sekretarz KC KPZR Leonid Breżniew, a zatwierdziło go biuro polityczne, w tym właśnie m.in. Michał Gorbaczow. Według tej wersji Ali Akcza działał na zlecenie bułgarskiej służby bezpieczeństwa, której działanie miało z kolei inspirować radzieckie KGB. Problem polega na tym, że nie sposób potwierdzić, że wyżej wymieniony dokument jest autentyczny. Taki rozkaz byłby wszak jedną z najpilniej strzeżonych tajemnic Związku Radzieckiego, a bezpośrednie przyznanie się do polecenia zabicia bądź co bądź głowy innego państwa przez czołowych przywódców Związku Radzieckiego, no, byłoby co najmniej nie w ich stylu. Kreml zawsze działał zbyt ostrożnie, by dopuścić do wycieku takiego dokumentu, co oczywiście nie znaczy, że polecenie nie wyszło z Moskwy. Na ciekawy trop właśnie w kontekście tego śladu zwrócił uwagę w biuletynie IPN z maja 2021 roku Andrzej Grajewski.
Mianowicie przyjrzał się on terminarzowi czynności służbowych Leonida Breżniewa, który to terminarz został wydany w 2016 roku w Moskwie w 3 tomach. Tyle ten terminarz umieścił. W latach 1964-82 Breżniew stał na czele Sowieckiej Partii Komunistycznej i był przywódcą ZSRR oraz całego bloku sowieckiego. W terminarzu odnotowane są wszystkie oficjalne i nieoficjalne spotkania, które polityk odbywał w swoim gabinecie na Kremlu oraz rozmowy telefoniczne, które stamtąd prowadził. Nie ma jednak informacji, o czym rozmawiano w czasie tych spotkań bądź też w czasie tych połączeń telefonicznych, jednak wskazani są rozmówcy Breżniewa. No i okazuje się, że w maju i w kwietniu 1981 roku Breżniew niezwykle często spotykał się z ówczesnym szefem KGB Jurijem Andropowem. Nigdy wcześniej ani nigdy później ich kontakty nie były tak częste. W terminarzu zostały odnotowane też zajęcia Breżniewa z 13 maja 1981 roku. Wyglądają one tak. Rano Breżniew spotyka się z delegacją kongijską i podpisuje dwa porozumienia z przedstawicielami tego państwa. Około 13 przychodzi do swego gabinetu na Kremlu i, jak zanotowano w terminarzu, samotnie pracuje nad dokumentami. Z nikim się nie spotyka, nie prowadzi żadnych rozmów telefonicznych. Po 18 opuszcza Kreml i udaje się do swojej rezydencji pod Moskwą. Czy Breżniew czekał na telefon? Warto tu wziąć pod uwagę różnicę czasu między Rzymem a Moskwą. Czy dlatego, że telefonu nie było, Breżniew pojechał do domu? No i pewnie jak wszyscy informacje o stanie papieża czerpał z doniesień agencji warujących pod kliniką Gemelli i na bieżąco przekazujących informacje ze szpitala. Tego oczywiście nie wiemy. Natomiast z terminarza wiemy, że następnego dnia na Kremlu pojawili się minister spraw zagranicznych Andrzej Gromyko, a dzień później właśnie Andropow. Jest natomiast bardzo ciekawe to, że w czasie długich rządów Breżniewa właśnie tego jednego, jedynego dnia, 13 maja 1981 roku, przez pół dnia sowiecki przywódca nie robił nic. Ciekawe tropy na temat zamachu wskazali też emerytowany włoski sędzia Fernandinho Imposimato i dziennikarz Sandro Provisionato, których książka o zamachu na papieża ukazała się we Włoszech.
Otóż obaj panowie jako pierwsi powiązali ze sobą trzy zbrodnie, trzy przestępstwa, trzy wydarzenia. Zamach na papieża Jana Pawła II, niewyjaśnione do dziś porwanie córki pracownika Watykanu Emanueli Orlandi, które miało miejsce w czerwcu 1983 roku, oraz morderstwo popełnione na dowódcy Gwardii Szwajcarskiej Alojzie Estermanie i jego żonie przez wicekaprala Cedrika Tornada, który popełnił samobójstwo zaraz po tej zbrodni. Miało to wszystko miejsce w maju 1998 roku. Według sędziego Imposimato zamordowanie Aloisa Estermana miało na celu wyeliminowanie szpiega, który za dużo wiedział. Jednak warto pamiętać, że to właśnie Alois Estermann 13 maja 1981 roku, bezpośrednio po zamachu na życie papieża, wskoczył jako pierwszy do pojazdu wiozącego Jana Pawła II i podtrzymywał osuwającego się rannego. Sędzia utrzymuje jednak, że istnieją dowody wskazujące, że Alois Estermann był agentem Stasi. Co jego wersję potwierdza, to fakt, że w 2002 roku okazało się, że domniemany morderca Cedric Tonrai nie popełnił samobójstwa, ale został zamordowany, a feralnego dnia w mieszkaniu dowódcy Gwardii Szwajcarskiej był ktoś jeszcze, na co wskazywały cztery kieliszki stojące na stole. Czyżby w ten sposób rosyjskie służby eliminowały świadków? Nie wiadomo. Sam Ali Agca twierdził po zatrzymaniu, że szatan jest w Watykanie, w otoczeniu papieża i bez jego pomocy niczego by nie dokonał. Czy miał na myśli Estermana? To nie zostało ustalone. Tak samo jak to, kto i dlaczego porwał Emanuelę Orlandi, sprawa wraca co jakiś czas. Hipoteza o żądaniu w zamian za nią uwolnienia Ali Agczy upadła. Sędzia Imposimato stwierdził jednak, że istnieją dowody na związek tego przestępstwa z zamachem na życie Jana Pawła II. W analizie porwania Emanueli Orlandi sędzia przypomina, że została ona uprowadzona, kiedy Jan Paweł II był z pielgrzymką w Polsce. To czerwiec 1983 roku, druga pielgrzymka papieża do Polski. Twierdzi on także, że Agca sam wskazał tak zwany bułgarski trop zamachu i opowiedział o swoim pobycie w Sofii już podczas pobytu w rzymskim więzieniu.
No i no cóż, no potem miał otrzymywać pogróżki, co doprowadziło do zmiany zeznań. Autorzy książki zwracają uwagę, że Watykan był i z pewnością nadal jest obiektem zainteresowania obcych wywiadów. W latach 80. obiektem zainteresowania także polskich specsłużb. Jak wiadomo, Karol Wojtyła był inwigilowany przez SB od młodych lat, a zainteresowanie jego osobą wzrastało w miarę otrzymywania przez niego kolejnych kościelnych nominacji i wzrostu popularności wśród wiernych. Jeszcze przed wyborem na papieża krakowska SB robiła dosłownie wszystko, żeby go zdyskredytować, a jej wysiłki wzrosły oczywiście po wyborze na stolicę Piotrową. No i wystarczy tu wspomnieć operację Triangolo prowadzoną przeciwko papieżowi w roku 1983. Polegała ona na podrzuceniu fałszywego pamiętnika oczerniającego Jana Pawła II. Pamiętnik miał zostać podrzucony, a następnie znaleziony w czasie rewizji przez SB. Być może SB przeprowadziłaby swój plan do końca, gdyby nie zamiłowanie prowadzącego tę akcję do mocnych trunków. Oficer podrzucił pamiętnik, a następnie spędził suto zakrapiany wieczór w towarzystwie pracujących razem z nim funkcjonariuszek SB. Kompletnie pijany, był pewien, że żaden patrol milicji nie waży się go zatrzymać, wsiadł do samochodu, spowodował wypadek. No i zatrzymany został. Oficerem tym był nie kto inny jak Grzegorz Piotrowski, późniejszy morderca księdza Jerzego Popiełuszki. Nie był to jedyny przypadek powiązania życiorysu Piotrowskiego z Janem Pawłem II. Według zachowanej dokumentacji Wydziału IV Departamentu MSW Piotrowski wielokrotnie uczestniczył w spotkaniach z Wydziałem do Spraw Dywersji i Walki Ideologicznej KGB w latach 1971-1982. Ale i to nie wszystko. Dziennikarze wprost ustalili, że akcja Triangolo nie zaczęła się w 1983 roku, ale zaraz po wyborze Karola Wojtyły na papieża i była szeroko zakrojoną międzynarodową operacją. W spisie wyjazdów pracowników czwartego departamentu, czyli zajmującego się walką z Kościołem, figuruje dziwna notatka. 29-30 października 1979 w Moskwie na rozmowach przebywał z zarządem piątym KGB ZSRR. Kto? Nie wiadomo, gdyż nazwisko SBK zostało wykreślone. Piąty zarząd KGB z kolei odpowiadał za walkę z religią, w szczególności zaś za zwalczanie wrogich wpływów Watykanu.
Narada była poświęcona papieżowi Janowi Pawłowi II i jego niedawnej pielgrzymce do Polski. Miesiąc po niej, dokładnie miesiąc po niej, Ali Akcza uciekł z najpilniej strzeżonego tureckiego więzienia. Przypadek? Możliwe. Wiadomo, że komuniści wyborem Karola Wojtyły na papieża byli wręcz przerażeni, a ich irytacja wzrosła, gdy zobaczyli, jak wielki wpływ na Polaków i ich dążenie do wolności ma papież. Stąd nie brak głosów przekonujących, że polskim komunistom zależało na wyeliminowaniu kardynała Wyszyńskiego i Jana Pawła II, czyli dwóch duchowych przywódców narodu polskiego. Teoria ta nabiera sensu, jeżeli wziąć pod uwagę inną, o spacyfikowaniu Solidarności przez objęcie jej kierownictwa przez Wałęsę i jego doradców, często z komunistycznym rodowodem, w miejsce bardziej opornych działaczy powiązanych potem z Solidarnością Walczącą. Wiadomo, że wiosną w 1981 roku stan zdrowia kardynała Wyszyńskiego bardzo się pogorszył i komuniści zdawali sobie sprawę, że w jego przypadku muszą tylko poczekać. Jednak Jan Paweł II cieszył się znakomitym zdrowiem i nic nie wskazywało, by coś mogło się zmienić. Jednocześnie śmierć obu duchownych byłaby dla narodu polskiego ogromnym ciosem, po którym przy jednoczesnym rozbiciu Solidarności społeczeństwo mogło zostać spacyfikowane na lata. Moment na przeprowadzenie zamachu z punktu widzenia władz w Warszawie i w Moskwie był wręcz idealny, no a sam zamach był perfekcyjnie przygotowany. Jeżeli nawet Kreml użył do jego przeprowadzenia polskich esbeków, to istnieje szereg poszlak wskazujących, że wiedzieli oni, co się wydarzy i kiedy. Wśród ustaleń sędziego Imposimato, według tych ustaleń 13 maja na placu Świętego Piotra był obecny Adam Pietruszka oraz kilku jego współpracowników. Czy był Grzegorz Piotrowski? Oczywiście nie wiadomo. Wiadomo, że Piotrowski ściśle współpracował z KGB. Czy to możliwe? Czy ten bułgarski ślad jest prawdziwy? W czasie swojej wizyty w Bułgarii w 2002 roku papież Jan Paweł II oświadczył, że nigdy nie wierzył w tak zwany bułgarski ślad i zawsze zachowa ciepłe uczucia i szacunek i podziw dla narodu bułgarskiego. Deklarację tę odczytał wówczas mediom w Sofii rzecznik prasowy Watykanu. Podobno sam papież, który spotkał się z Ali Akczą w czasie słynnej audiencji, poznał szczegóły zamachu, poznał zleceniodawcę na swoje życie, ale nigdy na ten temat nic nie powiedział. W książce Pamięć i tożsamość o zamachu wypowiedział się w następujący sposób.
Tu cytat. Myślę, że był on jedną z ostatnich konwulsji dwudziestowiecznych ideologii przemocy. Przemoc propagował faszyzm i hitleryzm, przemoc propagował komunizm. I tyle. Nic więcej. W śledztwie wskazującym na posłużenie się przez Moskwę bułgarskimi służbami, które z kolei wynajęły tureckiego zawodowego zabójcę, jest jednak parę pytań. Po pierwsze, dlaczego Moskwa, mając świetnych agentów i zawodowych zabójców w szeregach KGB, a także niezwykle skuteczną niemiecką Stasi, miałaby zwracać się do służb bułgarskich i to jeszcze zlecając im wynajęcie zamachowców? Po drugie, Ali Akcza był członkiem terrorystycznej organizacji Szare Wilki, skrajnie prawicowej i programowo antykomunistycznej. Spośród terrorystycznych organizacji właśnie Szare Wilki były ostatnią, która mogłaby chcieć wyświadczać przysługi komunistycznym służbom. Stąd też pojawia się wersja, że przysługę tę Szare Wilki wyświadczyły Moskwie przy okazji, zaś zamach od początku do końca był dziełem tej organizacji i chodziło o wyeliminowanie Jana Pawła II jako przywódcy religijnego, a także o to, by rzucić wyzwanie tureckim wojskowym wykorzystującym Szare Wilki wcześniej do wywoływania zamieszek i zabójstw. Potem jednak oczywiście tureccy generałowie zaczęli ścigać działaczy tej organizacji, więc Szare Wilki postanowiły się zemścić. Bułgarski ślad wedle tej wersji miał być dziełem CIA i tu z kolei znowu dwoje ludzi, dziennikarz Marco Anslado oraz korespondentka we Włoszech turecka Yasemin Baskin w wydanej w 2011 roku książce Zabijcie papieża napisali, że sfabrykowanie tak zwanego bułgarskiego śladu to dzieło specjalnie powołanej do tego grupy w Waszyngtońskim Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych, czyli CIA. Nie będzie chyba zaskoczeniem, że wersja, iż za zamachem na papieża stał radykalny islam, to też wersja, o której mówił generał Wojciech Jaruzelski. Jednak ani tej wersji, ani wielu innych nie udało się potwierdzić. Czy kiedykolwiek poznamy prawdę? Być może, natomiast na razie zamach na papieża Jana Pawła II mieści się wśród wielu niewyjaśnionych zagadek historii.
Być może kiedyś poznamy te zagadki, rozwiążemy te zagadki. Na razie pozostajemy w sferze tajemnic, a osoby wierzące mówią tak jak papież: jedna kula, jedna ręka kierowała kulą, inna ją zatrzymała. No i tak wyglądała historia wydarzeń z 13 maja 1981 roku, a historię innych wydarzeń mogą Państwo przeczytać w Zakazanej Historii. To już ostatni moment na numer z sadystyczną kaczką, dziwaczką pod pałacem Stalina w roli głównej. Zachęcam i zapraszam. No i oczywiście wiele i historii, i bieżących tematów w bieżącej warszawskiej gazecie. Też zapraszam. Jaka będzie Polska po wyborach, to przyszłość, ale także trochę o przeszłości i o tym, co mogło wpłynąć na dzień dzisiejszy. Zachęcam do lektury, nieustająco zapraszam też do rozwikłania zagadek z tajnej władzy nad światem. Zapewniam, że warto, a dziś żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.